Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę reagowała na Wasze niepopularne opinie. Mogliście mi na Instagramie pisać w okienku, jakie książki uważacie, że są zbyt promowane, że niezasłużenie są popularne. I kilka z tych książek będę właśnie komentowała. Nie będę komentowała wszystkich, bo też wszystkich nie czytałam, więc nie mam zamiaru się po prostu wypowiadać na temat książek, których sama nie czytałam. Więc tak, jedną z takich książek, która się pojawiła bodajże dwukrotnie, było Vicious autorstwa Victorii Schwab. I ja niestety się z tym nie zgodzę, dlatego że ta książka jest promowana, ale ona ma coś w sobie. Nie ma dużo takich książek na rynku wydawniczym, czytelniczym, książkowym, które byłyby podobne do Vicious. Moim zdaniem, jeżeli książka ma być niezasłużenie popularna, to nie wiem, jest ich dużo, jest dużo po prostu podobnych książek. A jeżeli chodzi o Vicious, to tutaj czegoś takiego nie ma. Ja nie spotkałam się z podobną książką. Może jest część jakichś motywów, które mogą się pojawiać często w książkach, ale w całkowitym rozliczeniu ta książka naprawdę jest czymś nowym. Kolejna taka książka to Cyrk Nocy, autorstwa Erin Morgenstern. Ja generalnie nie pamiętam, jak to było, gdy ta książka wyszła, dlatego że większość tych książek jest taka, że w trakcie jakby wydawania, zaraz po wydaniu te książki są bardzo nagłaśniane. Ja nie wiem, czy tak było z Cyrkiem Nocy, ale tak czy się odniosę. Tu mamy taką samą sprawę jak z Vicious, to znaczy jest mało takich książek. Ja swego czasu też Was zapytałam o książki z motywem cyrku i też naprawdę niewiele osób było w stanie mi wskazać jakieś takie książki, bo fakt faktem jest kilka książek, które ma motyw cyrku w sobie, ale nic nie ma tak mocnego motywu jak właśnie Cyrk Nocy. Więc wydaje mi się, że mimo że ta książka może nie jest wybitna jakoś pod względem treści czy właśnie końcówki, tak uważam, że ten klimat zasługuje na jakąś pochwałę. Dalej mamy większość książek Colleen Hoover. I może ja się nie będę odnosiła do większości, ale na przykład odniosę się do Slammed, czyli inaczej chyba Pułapki uczuć. Nie jestem pewna, jaki jest tytuł polski, ten przetłumaczony, który wydawało wydawnictwo Otwarte. Tak czy inaczej do tego się odniosę i z tym się zgodzę, że na przykład Slammed albo Hopeless to są książki, które są zbyt polecane, to znaczy mam wrażenie, że czasami ludzie pokazują przerost formy nad treścią w stosunku do tych książek, czyli powiedzą, że jest fajna i nagle zaczynają mówić słabe argumenty na to, że ona jest fajna. Te książki może są w porządku, ale dla swojej grupy wiekowej. I teraz tak dla przypomnienia, grupa wiekowa książek Young Adult dla Colleen Hoover to jest bodajże do 17 roku życia. Tak przynajmniej czytałam na grupie Colleen Hoover, bo ja na tej grupie jestem. Te książki, które są dla dorosłych, czyli powiedzmy It Ends With Us, Ugly Love, nie wiem co tam jeszcze, Maybe Someday. To są książki, które ja na przykład uważam, że naprawdę są w porządku. To nie jest wybitna literatura, to nie są wybitne romanse, ale one są w porządku. Natomiast z jakimś takim zbytnim promowaniem właśnie Hopeless, czy Losing Hope, czy Slumped, to ja się zgadzam. No i nie mogło też zabraknąć Harry'ego Pottera, z którym ja również się nie zgadzam. Dlatego, że trzeba zaznaczyć, że pierwsza część Harry'ego Pottera wyszła bodajże w 97 roku. Te książki mają 22 lata, a ludzie dalej je czytają, ludzie dalej je polecają i dalej żyją tym światem. I moim zdaniem to jest jedyny właściwy argument w stosunku do tego, że ta książka jest zasłużenie popularna. Gdyby ta książka była niezasłużenie popularna, to skończyłoby się tak, że za 5-6 lat nikt by o niej nie pamiętał. A o tych książkach ludzie dalej pamiętają, ludzie dalej oglądają filmy, dalej są tworzone jakieś sklepy związane z Harrym Potterem. Możecie nie lubić tej historii, może was ona denerwować, ale tak czy inaczej to są dobre książki, bo zawsze jest tak, że jeżeli coś by było złe, to koniec końców ludzie by o tym zapomnieli. No a w przypadku Harry'ego Pottera jeszcze do tego nie doszło i wydaje mi się, że nie dojdzie. Kolejnymi książkami są książki Johna Greena. Ja od Johna Greena czytałam dwie książki, czyli The Fault in Our Stars, coś takiego, i Żółwie aż do końca, chyba taki jest polski tytuł. Tak czy inaczej nie zakochałam się w tych książkach, to znaczy w ogóle nie pamiętam tego o tej chorobie, natomiast pamiętam mniej więcej żółwi. I widzę, co innym ludziom może się podobać. To jest tak, że ja widzę, że młodsi czytelnicy mogą lubić te książki, ale z drugiej strony nie uważam, żeby te książki też były jakoś bardzo promowane. W tym filmie chodzi o to, żeby wskazać te książki, które są bardzo promowane, a nie zasłużenie promowane. A wydaje mi się, że John Green nie jest aż tak bardzo promowany. John Green jest przede wszystkim znany dlatego, że część jego filmów została zekranizowana i to tak naprawdę przyniosło tym książkom jakąś sławę. Natomiast te książki same w sobie nie są jakoś bardzo promowane, ale z drugiej strony to też jest literatura dla osób młodszych. Dalej mamy Kroniki Jaru. Ja z Kronik Jaru przeczytałam pierwszą część i zgodzę się z tym, że tutaj mam kolejny raz tą samą sytuację, to są książki dla młodszych czytelników. Czyli ja mając te, nie wiem, 18 lat chyba jak to czytałam, tego autentycznie nie doceniłam. Tak samo nie podoba mi się hasło, z jakim promowane są Kroniki Jaru, czyli że to jest damska wersja Harry'ego Pottera, bo to w ogóle nie ma nic ze sobą wspólnego. Choć z drugiej strony ja przypuszczam, że gdybym miała te, nie wiem, 10 lat, tak zgaduję, to bardzo podobałaby mi się ta seria. Teraz, że już mam troszkę więcej niż 10 lat, to wydaje mi się, że to dlatego po prostu mi się to nie podoba i dlatego też się to nie podoba większości starszych czytelników, bo to po prostu są książki pisane chyba dla młodszego czytelnika. Przynajmniej taka jest moja opinia. I teraz dość kontrowersyjna książka, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I z tym się nie zgodzę. Wydaje mi się, że jeszcze ani jednej złej opinii nie widziałam na temat tej książki. Ta książka podbija i zagraniczny booktube, i ten polski booktube, ale moim zdaniem ona ma do tego powody. Ja na przykład byłam osobą, która przeczytała tą książkę no zaraz po tym, jak dostała paczkę PR-ową, więc ja jakby nie znałam zbyt wielu opinii i sama się w nich zakochałam. I z tą książką jest troszeczkę tak, że nawet osoba, której tak naprawdę wątek LGBT wisi, może poczuć wzruszenie, czytając pewne sceny z tej książki. Ja na przykład tak miałam, że ten wątek LGBT dla mnie to jest czasami po prostu takie okej, niech sobie jest, ale ja za bardzo się tym nie przejmuję w książce. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o Siedmiu mężów Evelyn Hugo, to aż się wzruszyłam. To jest fajne o tyle, że to pokazuje historię całego życia Evelyn Hugo, że tak naprawdę czytając tę książkę mamy wrażenie, że faktycznie kiedyś była taka postać, że taka postać kiedyś istniała, grała i jej życie było tak naprawdę na okładkach wszystkich gazet. I uważam, że to jest rzeczą, która bardzo pokazuje na to, że ta książka jest dobra i że ta książka jest zasłużenie popularna. No i tak jak mówię, ja się nie spotkałam jeszcze ze złą opinią. Fakt faktem pewnie gdzieś tam jest jakaś osoba, która nie lubi tych książek, ale ja nią nie jestem i ja uważam, że tę książkę warto jest promować. I kolejna książka to jest dość <laughs> kontrowersyjna książka, bo to będzie Maresi. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, jak ja się odnoszę do Maresi, ja lubię Maresi, mi się Maresi podobało, choć uważam, że Naondel było lepsze, a Naondel to jest druga część Maresi, pierwsza chronologicznie. Wydaje mi się, że ktoś może nie docenić Maresi w momencie, kiedy przeczyta tylko Maresi. Tylko jakby pierwszą część. Tylko chciałabym też zaznaczyć, że Maresi sama w sobie nie była książką promowaną przez wydawnictwo, a przez Karolinę Kombuk, bo to Karolina tak naprawdę nagłośniła tą książkę i większość ludzi nie sięgnęłoby w życiu po Maresi, gdyby nie Karolina. Więc z drugiej strony, jeżeli widzom Karoliny nie podobałaby się ta książka, to ta książka dalej nie byłaby tak bardzo kupowana. Znaczy, wydaje mi się, że jeżeli by było na tyle dużo negatywnych opinii na temat tej książki, to nieważne jak bardzo Karolina by się starała, ta książka i tak by nie była popularna. Że ta książka jest popularna, to wydaje mi się, że większości ludzi po prostu podoba się ta historia. Moim zdaniem fajnie by było ocenić całe Kroniki Czerwonego Klasztoru, bo Maresi jest bardzo krótką książką, a i Naondel, i listy Maresi są już troszeczkę grubsze i one mają troszeczkę więcej treści w sobie. I fajnie by było po prostu ocenić tą serię razem, ale z drugiej strony poza tym światem naszym bookstagramowym, booktube'owym mało osób wie o Maresi. Dalej mamy Marzyciela. I ja z Marzycielem się zgodzę, że jest zanadto promowana, natomiast jeżeli ktoś by mi napisał Muza Koszmarów, to już bym się nie zgodziła. Z Marzycielem u mnie było tak, że ja to kupiłam jakoś w dniu premiery, przeczytałam chyba, ja wiem, z 200 stron i odłożyłam, bo to było tak nudne dla mnie. I faktycznie zgadzam się, ta książka jest dość nudna na początku. Chociaż z drugiej strony, na przykład Muza Koszmarów uważam, że jest naprawdę dobra i ją się naprawdę fajnie czytało. Więc zgodzę się co do tego, że Marzyciel jest troszeczkę zbyt doceniany i jakby za dużo osób aż tak bardzo go kocha, bo jak dla mnie on był po prostu nudny na początku, później to już się fajnie rozkręciło. Ale tak raczej to nie była książka, która by jakoś bardzo, nie wiem, wstrząsnęła moim życiem. Dalej mamy Okrutnego Księcia i tutaj też się zgodzę z tym jak najbardziej, dlatego że ja z Okrutnym Księciem miałam podobnie, że przeczytałam, dużo osób się tym zachwycało, a ja miałam takie I Złego Króla nawet za bardzo nie chciałam czytać. To znaczy, gdyby nie to, że zrobiłyśmy akcję z Karoliną, to prawdopodobnie bym tego po prostu nie przeczytała. Jeżeli chodzi o Okrutnego Księcia, to wydaje mi się, że tutaj największym minusem tej książki jest właśnie tłumaczenie, które zostało wykonane przez Jaguara i ono najwięcej odejmuje tej książce. I to promowanie tak naprawdę obejmuje to, jaki klimat ma ta książka, bo mało jest książek po prostu o wróżkach, o jakichś takich dziwnych postaciach, które właśnie występują w tej książce. I wydaje mi się, że to sprawiło, że tak dużo osób zachwyciło się tą książką. No tak jak mówię, ja niestety do tych osób aż tak bardzo nie należę. Ja uważam, że te książki są fajne w obyciu, spoko się to czyta, ale koniec końców ja i tak za bardzo, za dużo z tego nie wiem. Dalej jest Szóstka Wron i wydaje mi się, że w tym momencie już wstawiłam filmik, w którym mówiłam co nieco o Szóstce Wron. Tak czy inaczej, Szóstka Wron, czy się zgadzam? W pełni nie. Troszkę tak, w pełni nie. Ze względu na to, że ta książka faktycznie była bardzo promowana. Tą książkę w pewnym momencie można było zobaczyć wszędzie, więc zgadzam się z tym, że była promowana. Tak, jeżeli chodzi o samą Szóstkę Wron, to może troszeczkę nad wyraz, chociaż ja uważam, że na przykład w porównaniu do trylogii Grisha ona jest o wiele lepsza. Ale na przykład Królestwo Kanciarzy jest świetne i ja bardzo lubię Królestwo Kanciarzy i naprawdę uważam, że Królestwo Kanciarzy zasługuje na jakieś tam naprawdę dobre opinie. Natomiast z Szóstką Wron jest tak, że ja to przeczytałam, podobało mi się, ale ja bym do tego nie wróciła. Wydaje mi się, że ta książka po prostu trafia do pewnej grupy osób, nie do wszystkich osób. I z tego też względu jest często tak, że dużo ludzi się załamuje. Ale ja takim osobom mówię, przeczytajcie Królestwo Kanciarzy, może Wam się to po prostu spodoba. I wydaje mi się, że ta książka ma coś w sobie i zasłużenie jest popularna. Dalej mamy Sarah J. Maas i tak. Co do Szklanego Tronu, mam wrażenie, że mnóstwo osób się załamało, jeżeli chodzi o kontynuację Szklanego Tronu w Polsce. Więc one nawet nie były jakoś bardzo promowane. Jednak pamiętam, że te Szklane Trony, jak dopiero wyszedł, on był bardzo promowany. Ja tego nie chciałam przeczytać, bo jeszcze wtedy to nie była literatura dla mnie. To jest powiedzmy tam okolice 2013 roku, ale ja pamiętam, że ta książka była promowana. I tak, Szklany Tron jest naprawdę spoko. Potem druga część, czyli ta Królowa w mroku, czy coś takiego, też jest naprawdę w porządku. Później dla mnie już jest klapa i dla mnie totalnie już Sarah J. Maas potem poległa. Natomiast jeżeli chodzi o dwory, to ja dwory lubię. To nie są wybitne książki, ale ja te dwory lubię, ja je lubię czytać. Czy są troszeczkę zbyt przeceniane? Trochę się z tym zgadzam, dlatego że dużo osób zdaje się po prostu kochać te książki, a moim zdaniem aż tak bardzo tych książek nie można kochać, one po prostu są troszkę takim guilty readem, że nam się podoba, co tam się dzieje, podoba się nam, jak rozwijają się te przyjaźnie między bohaterami. To, że Sarah J. Maas też ma taką tendencję do łączenia w pary wszystkich postaci, jest z jednej strony fajne, a z drugiej strony no, jest nudne po prostu. Tak czy inaczej te książki są fajne, ale ja też bym je troszeczkę rozpatrywała w kategorii guilty readu fantastycznego. Dalej mamy Kruczy cykl od Maggie Stiefvater, chyba tak to się wymawia. Ja przeczytałam pierwszą część.
I muszę się z tym zgodzić, chociaż wydaje mi się, że kwestia tego, że to jest tak bardzo promowane, wynika z tego, że ta książka już jest po prostu... Ta seria ciągnie się od tylu lat, że ludzie, którzy na przykład przeczytali pierwszą część w wieku, powiedzmy, nie wiem, z którego roku jest ta książka, ale tak strzelając, w 2015 roku, czyli powiedzmy te 4 lata temu i czytają każdą kolejną część, powiedzmy rok po roku i czekają na premiery, to im się te książki podobają już z takiego sentymentu. I po prostu wydaje mi się, że dlatego te książki, dlatego też część serii jest taka, że jest bardzo popularna, ale to moim zdaniem po prostu wynika z tego, że ludzie, którzy przeczytali pierwszą część, gdy byli młodsi i bardzo się zakochali w tej serii, to później czytają kolejne części z sentymentu i dlatego co roku słyszymy o kolejnych częściach danej serii. To jest może moje takie głupie przypuszczenie, ale tak mi się po prostu wydaje, że tak jest z częścią serii. Więc z krótszym cyklem po prostu wydaje mi się, że może tak też być. A z drugiej strony może być tak, że im dalej, tym lepiej i te książki są coraz lepsze. Mnie pierwsza część nie powaliła i sprawiła, że ja za bardzo nie mam ochoty czytać kolejnych części. Chociaż jeżeli ktoś na przykład lubi krótszy cykl, to może mnie w komentarzu spróbować przekonać do tego. Ja od tej autorki czytałam Drżenie, takie w tych starych jeszcze okładkach i wtedy mi się to podobało. Więc wydaje mi się, że to nie jest kwestia tego, że autorka źle pisze, ale tak jak mówię, widzicie, na przykład w tym momencie zadziałało to, że ja mam sentyment do tej książki i dlatego może mi się tak wydawać. Więc to jest chyba trochę takie podprogowe działanie pewnych serii książek, które są po prostu tworzone od wielu lat. Dalej mamy To Kill a Kingdom, czyli Pieśń Syreny, która została wydana, która ma dzisiaj w ogóle premierę. Jak wy to widzicie, to już miała premierę. I to jest tak, że ja tą książkę już przeczytałam i się z tym niestety zgadzam, że ta książka za granicą była bardzo promowana. Część ludzi, którzy czytali ją, część osób, która czytała ją po angielsku, też jest nią bardzo zachwycona. Ja niestety przeżyłam okropne rozczarowanie, bo po prostu było dla mnie za dużo tego wątku romantycznego. Więc ja się zgadzam. Natomiast z drugiej strony ta książka nie jest jeszcze tak bardzo promowana, żebym mogła określić, czy jest na przykład w Polsce bardzo rozgłośniona, a jakby bez podparcia w tym wszystkim. Więc jeżeli chodzi o moją opinię, to tak, zgadzam się, ale jeszcze po prostu nie wiem, czy ta książka jest aż tak bardzo promowana i tak naprawdę nie znam zdania wielu czytelników, bo może tam raptem dwie osoby mi powiedziały, co myślą o tej książce. Dalej mamy Dotyk Julii od Mafii. Tak, zgodzę się z tym, nie zabijaj mnie, Sylwia. Ja się z tym zgadzam, ale dlatego, że ja Dotyk Julii czytałam zaraz po premierze i niedawno sobie zrobiłam reread, bo bodajże jakoś w maju czy w czerwcu. I ja się faktycznie z tym zgodzę, że te książki są nazbyt jakoś popularyzowane. Ale wydaje mi się, że tutaj mamy kolejny raz sytuację, w której pierwsza książka nie jest najlepsza, a im dalej, tym lepiej po prostu, jeżeli chodzi o historię, która tam jest pociągnięta. Ja generalnie za Dotykiem Julii nie przepadam.
Nie podobało mi się, nie sprawiło, żebym chciała to dalej czytać, więc osobiście zgadzam się z tym. I ktoś tutaj napisał teraz, że Avleos, czyli Aloes, czy jak to tam chce nazywać, A Very Large Expanse of Sea też od Mafii. Wydaje mi się, że w tym przypadku dużo osób się nastawiało na coś, że dużo osób wymagało czegoś po tej książce, a później się rozczarowało. Też nie wiem, jak bardzo ta książka będzie promowana w Polsce, dlatego że ta książka będzie wydana w Polsce. Natomiast na zagranicznym booktubie jakoś dużo tej książki nie widziałam, przynajmniej ja osobiście. Ta książka nigdy na mnie nie wyskakiwała z lodówki. Teraz faktycznie tak jest, jeżeli chodzi o właśnie ten polski rynek, bo mamy tutaj znowu takie zadziałanie, że Karolinie się podobała ta książka i wiele osób chciało jej spróbować. I ja osobiście uważam, że Aloes jest fajną książką, tylko że ja do tego podchodziłam z zerowymi jakimiś wymaganiami. A dużo osób jednak podchodzi do tej książki z jakimiś wygórowanymi oczekiwaniami w stosunku do niej i często po prostu te oczekiwania nas zawodzą. Więc ja uważam, że to jest fajna książka, że naprawdę dobrze mi się to czytało i była po prostu to przyjemna przygoda, natomiast nie uważam, żeby to była jakaś nie wiadomo jaka przygoda. To jest jednak książka przeznaczona dla młodszych czytelników i moim zdaniem warto jest ją przeczytać tylko po to, żeby po prostu tak zobaczyć, jak to z nią jest. Ale też ja jej nie uważam za jakąś wybitną literaturę, ona po prostu była dla mnie przyjemną historią. Jakby czytajmy, co chcemy czytać, to jest moja opinia, w ogóle cały ten filmik to była moja opinia i moje reakcje, więc to nie jest tak, że ja miałam ochotę po prostu skrytykować waszą ulubioną książkę, bo to nigdy nie jest na moim celu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi napisać w komentarzach, czy zgadzacie się z moimi reakcjami na te wybrane książki, czy nie. Bardzo chętnie podyskutuję sobie w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!